Tam nie studiował i nie spędził tam nawet minuty. O szczegółach Arleta Zalewska.
Gdzie pan stanąć?
Szymon Hołownia to kolejny polityk, którego nazwisko pojawia się w kontekście uczelni Collegium Humanum. Uczelni, której byłe władze podejrzane są o handel dyplomami, a były rektor usłyszał prawie 100 zarzutów.
Ja w pewnym sensie jestem, podobnie jak tysiące ludzi, ofiarą tej uczelni, bo po prostu myślałem, że tam będzie można studiować i normalnie skończyć studia. Okazało się, że ta uczelnia ma podejrzaną reputację, że są wątpliwości, że jednak ludzie, z którymi zacząłem po drodze rozmawiać, mówią, wiesz, może jednak niekoniecznie, to nie jest ta jakość, to nie jest to miejsce. I ten pomysł zarzuciłem. Dyplom, inne rzeczy, kłamstwo.
Szymon Hołownia na specjalnie zwołanej konferencji potwierdził, że w 2020 roku złożył na Collegium Humanum niezbędne dokumenty, by dokończyć tam wcześniej przerwane na innej uczelni studia z psychologii. Ale edukacji na tej uczelni nigdy nie rozpoczął.
Jeżeli nie płacisz czesnego, nie uczestniczysz w zajęciach, to ci po prostu skreślają z listy studentów i to się dzieje automatycznie.
Czyli żadnego przedmiotu pan nie zaliczył, nie dostał pan informacji o tym, że rektor wpisuje panu oceny na podstawie wcześniejszych pana studiów.
Nie. Absolutnie nie. Nie, bo ja też nie miałem, żadnego kontaktu z tą uczelnią.
Sprawę ujawnił i opisał tygodnik Newsweek, twierdząc, że marszałek Sejmu był na liście studentów, że bez opłat i bez uczęszczania na zajęcia miał uzyskać oceny, a w konsekwencji dyplom. I że miał za tym osobiście stać ówczesny rektor uczelni, a pośrednikiem w tych kontaktach miał być europoseł Michał Kobosko. Wtedy lider Polski 2050, który też chciał na Collegium Humanum studiować.
Nigdy nie rozmawiałem z Michałem Kobosko o tym, że jakieś studia miały być bezpłatne.
Nazwisko Szymona Hołowni pojawiało się w każdej rozmowie. Rektor chwalił się takim studentem, nie ukrywał, w jakim trybie studiuje i mam nadzieję, że słychać ten cudzysłów.
Hołownia wszystkim zarzutom zaprzecza. Pan mówi, że pan się nie stawiał na tej uczelni, nie płacił, nie chodził na zajęcia, tylko że zarzuty właśnie dotyczą tego, że pan tego nie robił, bo pan nieodpłatnie miał te studia skończyć bez stawiania się na uczelni.
No tak.
Jak pan odpowie na te zarzuty?
To są kłamstwa, to są oszczerstwa.
Jeszcze wczoraj, wyjaśniając sprawę, Szymon Hołownia sugerował, że jeśli za jej ujawnieniem czy wyciekiem
Dobry wieczór.
Czy tak naprawdę jest, czy nie?
materiału ze śledztwa stoją służby czy prokuratura, to sprawa byłaby poważna.
To oznacza, że dojdzie do bardzo poważnego kryzysu zaufania w naszej koalicji. To będzie znaczyło, że nie jest to to, na co się umawialiśmy, przychodząc i zmieniając państwo tak, żeby nie wyglądało tak, jak wyglądało za PiS, gdzie przy każdej kampanii było hakowanie.
I Tusk, i prezydent Warszawy bronią Hołowni. A czy tak jest?
Mam pełne zaufanie do tego, co mówi i co robi marszałek Hołownia.
Do sprawy w czasie wizyty w Szwecji jednoznacznie odniósł się Donald Tusk.
Czy Hołownia kłamie?
Premier stwierdził, że ten, to cytat, incydent nie wpłynie na zaufanie w koalicji.
Jeśli ktokolwiek będzie śmiał użyć swoich możliwości, narzędzi, kompetencji, żeby wpływać na kampanię prezydencką, na wyniki wyborów w Polsce, zostanie przeze mnie wyrzucony następnego dnia.